Ale pan mi daje trudne pytania, ja nie jestem przygotowany.
Dziś odwiedzamy Wrocław. Sprawdźmy, co wrocławianie i wrocławianki wiedzą na temat ojca polskiej komedii. Pomnik Aleksandra Fredry we Wrocławiu przyjechał tu po II wojnie światowej z Lwowa. Prawda czy fałsz?
Tak, <laughs> no prawda. Prawda. No, prawda.
Prawda?
Prawda?
Zgadza się.
Prawda.
Dobrze. A skąd wiedziałeś?
No, z przewodnikiem byłem na
data napisana. A, dobra. Jak zwykle przygotowaliśmy nagrodę w postaci krokodyla. Fredro znał się z Mickiewiczem i Słowackim.
Fałsz. No chyba napiony z niej był, nie?
No chyba tak.
Ani z jednym, ani z drugim nie powinien się znać.
Fałsz? Fałsz. Prawda.
To też będzie prawda.
Zgadza się. Znali się. Fredro na początku pisał w języku francuskim.
On coś tam miał z Francuzem. Jego mama miała chyba, była Francuzem.
Francuzem? Prawda.
Mógł pisać, ale to tak się już nie znał na Fredrze. Jak mam powiedzieć? No może tak.
Nie wiem. Nie.
Zgaduję, że to może być prawda. Prawda. Fałsz. Fałsz, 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 fałsz.
Fałsz, dobrze, dobrze. Fredro uzyskał tytuł hrabiowski po ojcu.
O, ciężki, ciężki.
To chyba nie. Nie wiem.
No to fałsz dajemy, tak? No to fałsz.
No tak, bo no, dziedziczył go.
Zgadza się, dokładnie tak. 3 po 3 to pamiętniki Aleksandra Fredry?
To są jego wypowiedzi, ale czy to są pamiętniki, to raczej nie.
Prawda? Fałsz. Tak. Prawda?
Zgadza się, bardzo ładnie. I słuchajcie, jeżeli zaobserwujecie nasz kanał na Instagramie Dom Komedii, to dostaniecie ode mnie krokodyle. Obserwujcie profile Domu Komedii, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.